W sposób naturalny o to, żeby procesy inflacyjne były w, w, na, na, na rozsądnym poziomie, przede wszystkim e, e, mają dbać władze monetarne, Narodowy Bank Polski z Radą Polityki Pieniężnej e, i ma stosować wszelkie możliwe instrumenty i wszelkie możliwe pomysły i, i, i swoje możliwości, żeby ten poziom e, zmian cen był no, na rozsądnym, na, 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 na rozsądnym pułapie, tak żeby te ceny nie rosły zbyt szybko. U nas, jak warto przypomnieć, cel inflacyjny jest na poziomie dwa i pół procent w skali roku, przy czym czasowo może się on wahać od tego poziomu o jeden procent, czyli możemy gdzieś mieć inflację w widełkach od półtora do trzech i pół procent. W chwili obecnej poziom inflacji wyraźnie przekracza górne widełki celu inflacyjnego na poziomie trzy i pół procent. W tej chwili jesteśmy grubo powyżej czterech procent, więc widać, że to już jest, to już jest poziom wyraźnie przekraczający to, do czego powinniśmy dopuszczać. Jeżeli myślimy o podstawowych elementach, które ma, mają władze monetarne do tego, żeby radzić sobie z podwyższonym poziomem inflacji, to zazwyczaj mówimy o, o, o poziomie stóp procentowych. On jest w tej chwili rekordowo niski, ale podobnie jak na całym świecie i staramy się działać tak jak, tak jak reszta świata. No ale proszę pamiętać, że do tego dochodzą też inne instrumenty, między innymi możliwość wpływania na kurs walutowy, który Narodowy Bank Polski ma dosyć duży i utrzymując między innymi złotego na dosyć niskim poziomie, podtrzymuje wysoki poziom inflacji.